Skarb znajdź. Kurde! Ja pierdzielę, ale bym dostał w ryło. Jak to odprysło. Tam coś jest pod spodem. Siemandero, siemanko. Witam was na poszukiwaniach, następnych przygodach naszych z wykrywaczem metali. Gdzie dzisiaj jesteśmy? No jesteśmy na starych śmieciach. Na starych śmieciach w świecie. Taka grupka dzisiaj wygłodniałych dzików. Idziemy polatać. Tu mamy też nową koleżankę. Jola, pomachaj! Jola z nami jest. Nowa kandydatka do sekcji, chociaż tak jak kiedyś mówiłem tam na profilu, pisałem do naszych kandydatów, osób, które pisały tam do nas, nie? Że w tym roku nie przyjmujemy nikogo nowego, ale na jakieś tam gościnne wykopki zawsze można z nami się wybrać. No i tak to wygląda dzisiaj. Taki laseczek. Idziemy sobie na to miejsce najpierw, gdzie tutaj Arek znalazł ten tasak wojenny, czy coś takiego. No, na razie nic o tym nie wiemy. Zostało przekazane, zakonserwowane do Muzeum w Lubaniu, żeby to się nie sypało, bo słuchajcie, ja mam to w półce, na półce w pokoju. Właściwie w pokoju, w warsztacie tam. Te rzeczy wszystkie zbieram. No i to mi się strasznie sypie, co nie? Leci z tego rdza i tak dalej. I właśnie napisałem do dyrektora tutaj Tekieli, żeby to może zabrać, zabezpieczyć, bo to zanim my to zdamy, to się naprawdę z tego nic nie zostanie, nie? No to kazał mi tutaj przynieść później. I tak to będziemy zdawać do konserwatora, ale na razie się tym zaopiekowali. Że te złomki wszystkie jakieś tam, co się sypią, to trzeba zabezpieczyć, bo to mamy na przykład zgodę do 2025 roku. No i to wszystko, kurde, leży u mnie i się sypie. Takie to zabytki są. No dobra, nie przedłużamy, lecimy sobie na to miejsce. Zaraz nas tu kolega zaprowadzi. Sprawdzimy sobie to miejsce, a później będziemy podążać dalej tym lasem. Ojej, co tu się dzieje w tym lesie? <laughs> Zobaczcie, jakby amfibia przejechała tędy. Porozpierdzielone te drogi są całkiem jako strumyczki, zobaczcie, poprzerywane, wszystko leci w tych kolejnach. Jak ta gospodarka leśna wygląda, to ja nie wiem. Aby tylko wyrżnąć z tego lasu jak najwięcej drzew, wyrżnąć, sprzedać i tak dalej. No jak to wygląda? Już to kiedyś na pewno droga była tędy.
Oj, dobra. Nie narzekam, bo i tak, że coś dali nam, to trzeba się z tego cieszyć. I nadleśnictwa coś widzę ostatnio strasznie okoniem stają do poszukiwaczy. Nie wiem, czym to się skończy. Trzeba będzie znowu chyba jakieś pismo pisać do Generalnej Dyrekcji Lasów Państwowych Warszawy. Coś tu się ostatnio zrobiła taka nagonka na poszukiwaczy. Znowu widzę, że odrzucają cały czas wnioski, odrzucają, kombinują. Do Ministerstwa Środowiska nas wysyłają. Do tego, żeby tam opiniować ten teren. No strasznie okoniem nam stają, ale to nic. Będziemy walczyć. Będziemy walczyć o te piękne lasy. Zobaczcie, kurde, to super lasy. Idę szukać jakiegoś miejsca normalnego. No i jakieś pierwsze kółeczko się tu wyłoniło. A, nic nie będzie chyba starego stawiam. Co tu będzie? Co to za moneta? Tak. Na wierzchu to co tu można się spodziewać? 20 groszy. Współczesne. Pantera wsadziłem. Aha. No jest ta klamereczka właśnie, co mi wypadła przed chwilą z ręki. O, widzisz? Patrz, jaka zdobiona.
O, ładna tu, no.
No. No widzisz, że ten lasek mi się zaczyna podobać, bo tu jak coś zagra, wiesz,
Ładnie.
to może być coś fajnego. Dobra, pokręcimy się po tym lasku. Zobaczcie, taki fajny lasek tu mamy. Jestem z Danielem. W końcu czysty, nie dotarła jeszcze tutaj żadna piła motorowa, nie? <laughs> Jeszcze takie stare drzewka są. O! Uchowały się, ale na was też przyjdzie czas. Niestety. Dobra, pokręcimy się tu jeszcze, zobaczymy. No na pewno trzeba będzie tu sprawdzić. Z takiego dołeczka, na takiej skarpie jesteśmy teraz. Jakaś moneta wyszła, zobaczymy sobie co to. Żółta. I tu jest trochę światła tego żółciutka. Weimar, ty. Weimar tutaj. Piąteczka Weimar. Złoto głupców. Widzisz? Kłosy są.
Są kursy, no, piąteczka.
Tu fenolka trafić, proszę bardzo. Piąteczka, Republika Weimarska. Dobra, konia trzeba napoić. Koń moczy się w strumyku, chłodzi się. Stamtąd żeśmy zeszli. Z tych skarp. No i teraz będziemy podążać tutaj tym strumyczkiem, tymi skarpami, tym strumyczkiem. No ja cały czas liczę, że ktoś coś zgubił tutaj właśnie przy takim leśnym potoku. No, nie wiem, kto z was takie miejsca sobie typuje na poszukiwania.
W każdym bądź razie ja uwielbiam takie miejsca. Fajnie, tu jest chłodno, cień, lasek jest też fajny, o tam Daniel sobie chodzi. Zobaczymy, no kurczę. Jakiś punkt zaczepienia może dziś znajdziemy. I coś może będzie wychodzić. Póki co mamy naprawdę świetną pogodę dzisiaj. Kurde, gdzie ten mój zbiornik? Kurde, z paliwem, o jest. Napijemy się troszeczkę. Woda z cytrynką, polecam. Żywiec zdrój. Zdrówko. Oj, bardzo obiecujący sygnał był. I co mamy? Obrączkę. Obrączkę gołębią. 2015 rok. No i było jedzone tutaj. I było jedzone. I było jedzone. Polska. Bagienko. Strumyczek. Fajny klimat. No dobra, zaraz mam ciekawy sygnał. Zaraz wam pokażę. Kurde, niech się odkleję, bo mam tych na magnesach. Zaraz gdzieś tutaj na glebę dam. Cię tam się nie podniecam, bo kurde, człowiek się tyle już razy podniecał i nic z tego nie wyszło. Ale lepiej na chłodno takie rzeczy brać. Zobaczcie, duży kamień. Może to pokażę. Wielki kamień. On jest gdzieś taki, kurde, z 15 cm może ma i zobaczcie. No, bardzo ciekawie to wygląda. Tylko weź ty to człowieku podnieś. Ja pierdzielę, ale bym dostał w ryło. Widzicie to? Jakieś skóry są tam. Ale czemu to jest?
Czemu to jest przysypane? A tam jest jakiś metalowy sygnał na bank. Zobaczcie, jakieś opaski skórzane. No skóra jest ewidentnie skóra. A kurde, nie mogę tak dłużej trzymać na tym brzuchu, zaraz mi rękę przygniecie. Dobra, wsadzimy pinpointera i poczekamy chyba na kolegę. A teraz to łopatę ja tu mam, tak, ale zobaczcie, jak ten sygnał się tam ciągnie. Dobra, poczekamy na kolegę. Ja nie wyciągnę tego kamienia sam w życiu.
Yeah. Bless me with a child, a baby boy and girl. Oh yeah, the blessings of this world take me to a higher level of consciousness. Baby, you know you are the best, finalist. Baby, yeah, it's you, the one I'm in love with. I'll do anything to show you that I love you. Oh, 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 yeah. I love you. I love you. I love you.
<laughs> Jakieś dynamo już tu widzę. Kurde. Jakieś zrzutowisko tutaj jest. Popatrzymy sobie razem. Co my tu w ogóle mamy? Patrzcie, po takim kamolem. Takie dynamo. Ty, to jakiś skórach jest, zobacz.
No. Od czego to?
Nie wiem. Ale sygnał dawało konkretnie, nie?
Nie wygląda jakieś takie fest stare, nie? No ale na pewno niemieckie, co? Woleki to kurde musiał prąd dawać z tego. Dobra, pierwsze to. Co tu jeszcze w ogóle jest pod tym? Czemu to w kamieniach leżało? Dobra, wyciągamy dalej. Co to jest? Widziałeś to? Jakaś klamra od czegoś. Jakaś klamerka, ale to nie wszystko. Tu jakieś blachy mamy. Jakiś depozycik narciarza, kurde. Nie, no nie narciarza, rowerzysty, nie? Pa, jakieś kątowniczki, kurde. Po co to komu tutaj było potrzebne? Te paski to na pewno tutaj były z tego, nie? Wiesz, się tutaj gdzieś pewnie wkładało te paski gdzieś tutaj jakby pasowały stąd, nie? O, średnica do tych pasków, nie? O, i to nawet powiem ci, nie jest aż takie fest stare. Co nie? Kurde, to wszystko? Nie, nie wierzę. To był taki rozległy sygnał. Oj, oj. Nie, to trzeba wszystko powybierać stąd.
Never meant to hurt me, no. I don't take it personal, the things from the past, 'cause my ego won't let it go. Let me show you that you're the one. Oh yeah, you're everything I wanted in this life. I love you. Oh yeah. Oh, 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 I love you. I love you. I love you, baby. Yeah.
Zobaczcie, tyle tego złomu wyszło. No, ale ciekawość zaspokojona to najważniejsze, co nie? <laughs>
Tam z góry zlazłem.
Fajnie tam? Zaraz coś. Nie, ja tu muszę iść, bo tu jest droga stara i tutaj trzeba iść tą drogą. Takie właśnie sygnały trzeba kopać, jak to. Chociaż teraz śmieci wyszły, ale mimo to, no, zapowiadający się był ciekawy sygnał. No, także takie coś. No i tyle, chodzimy po naszym lesie już. Cały czas nas zaskakuje ten teren. Tak jak teraz tu.
Jakiś kawałek <laughs> tak zwanej jury na naszych zgodach. Skałeczki. Wykrywacz tam, łopata poleciała mi tam. Jeszcze pokażę wam od dołu, jak to wygląda. Jak kozica górska, trzeba tu się wspinać. O, zobaczcie, góreczki. Skałeczki, trzeba teraz z powrotem nam drałować pod górę. O, w tej świecie to nie zapomnimy tak szybko, bo powiem wam, że kurczę, dostaliśmy tu trochę w dupę. Teren jest bardzo wymagający. Bardzo wymagający. No ale tak chodzi człowiek i cały czas ma nadzieję, że gdzieś tutaj ten skarbik na niego czeka. I trzeba żyć tą nadzieją, nie? A zresztą fanty nie są najważniejsze. Liczy się też wypad. Fajna, fajna ekipa jest, kurde, można pochodzić z nimi, porozmawiać. Wszyscy podjarani wykrywaczem, a fanty jak to fanty, wiecie. Kopnie się coś grubego, zaraz będzie szum medialny. Po co to komu? Sam nie wiem, gdzie mnie tu przywiało. Gdzieś muszę zlokalizować tą leśniczówkę, gdzieś jest tam. Idę przed siebie. Szukam punktu zaczepienia. Teraz widzę, jakieś kółeczko mi tutaj gdzieś wyskoczyło z tego dołeczka. Już sobie patrzymy, gdzie to jest. O, widzicie? Patrzcie. Kurczę. Coś, jakaś monetka nie wygląda, nie będzie to wyglądać chyba na perla. Co to będzie? Aj. Aj, widać tego naszego orła. Kurde, czego tam trzeszczy? Czego tam trzeszczy? Co to będzie za moneta? Już sobie lekko przytrzemy. To PRL. 50 miedziana. Widzicie? Miedziana 50. Podejrzewam, że będzie 49. One były tak klepane, te 50. O, kurde. Ajaj, myślałem, że coś fajnego będzie. No to 50. No ale dobra, na bezrybiu i rak rybą, nie? Kurczę, już prawie na sam koniec. Znowu mi się trafił wielki sygnał. No, zobaczymy, co to jest. Mi to dziwnie, dziwnie to wygląda. Zobaczcie, jaki to jest wielki sygnał. To jest cholera, jakieś żelastwo. Nie wiem, co to jest. Co to w ogóle jest? Od czego to jest? Kawał grzmota jakiegoś tutaj wystaje. Ani to gąsienica. Ani to cholera wie, co to jest. Znowu, kurde, będę potrzebował posiłki, bo sam tego nie da rady odkopać tego, kurde, tu jakieś wychodzą takie duże kawałki złomu. Co to, kurde, jest? To jest kawał żelastwa.
Kawał żelaza pod taką góreczką. Nie wiem. Powalczę z tym, ale nie wiem, czy się nie poddam. No już o tej porze to mnie to troszeczkę przerasta już. Ale nic. Czy się dokopię do boku, bo może coś kurde wyjdzie z boku, jak się to wykopie. Zobaczymy. Póki co róbcie kawkę. Patrzcie, jak ja się męczę. Nie wiem. Powiem wam, że nie wiem. Zgłupiałem i nie dam rady. Nie dam rady. Nie będzie mi to dawało spokoju. Ta płyta. Jeszcze wam pokażę tylko, dokąd to sięga. Tak z ciekawości. Zobaczymy, czy tu też jest ta płyta. Tak, jest ta płyta. Ależ to jest grube. O, tu jest odcięcie tego. No nie jest to o jakichś równych bokach. Chociaż tutaj taka krawędź jest równa. Nie, no to nie jest na godzinę. No zaraz prawie kończymy, a tu taki sygnał. Nie no, masakra. Nie odkopię tego w życiu sam. No dobra, robię pineskę tego miejsca i może kiedyś tu wrócimy. No i słuchajcie, już powolutku zmierzamy do samochodu. Będziemy powoli się też żegnać z tą miejscowością. Można powiedzieć, że ostatnie soki już chyba dzisiaj żeśmy wycisnęli z tego miejsca. No było parę fajnych sygnałów, jakieś tam nie ma co narzekać. Może dupy nie urywają fanty dzisiaj. Ale jak to się mówi, nie zawsze jest niedziela. Nie zawsze jakieś medale wychodzą duże. Albo srebrne monety. No trochę rzeczy tutaj wyszło z tego lasu. Ogólnie to zniszczyli nam strasznie ten las. Zobaczcie, już pokazywałem tyle razy. Mi się wydaje, że powinniśmy się i tak cieszyć, bo jeszcze zdążyliśmy przed tą nawałnicą przejść ten las. Udało się pochodzić. No kiedyś było tak. Kiedyś było tak jak tutaj. Chodziliśmy sobie spokojnie spacerować. Można było, a teraz o, wszystko zdezolowane. A chłopaki też już się zbierają. Także idziemy zaraz do samochodów. I co mogę powiedzieć? Chciałem jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy. 28 maja jest sprawa sądowa O przyznanie nagrody w Warszawie. Tam nasi reprezentanci jadą tam. I z PZE będą też. Także zobaczymy, czym to się skończy. Pewnie jak zwykle znajdą jakiś powód, żeby uwalić nam nagrodę. I co? I zobaczymy, jakie będą losy. Ja już przestałem wierzyć, powiem wam. Na początku po tej konferencji to miałem jakieś jeszcze świeżo po tym wykopaniu naszych srebrnych monet, tego skarbu naszego z pod Lubania. Miałem jeszcze jakieś tam nadzieję, że naprawdę szybko coś dostaniemy, tą nagrodę, bo tak nas zapewniali, że dołożymy wszelkich starań, żebyście otrzymali, że powinniście być przykładem. <laughs> Sami wiemy, jaka jest rzeczywistość. No, mieszkamy w Polsce niestety. Przybywa, jak to się mówi, na mieście, nie? <laughs> Dobra, zaraz się zrobimy jakieś podsumowanie przy tym samochodzie, chociaż tam mało co wyszło, ale pokażemy. Oczywiście guzik ołowiany.
Te niemiecki z napisami to jeszcze coś zbiera.
Dobra, kończymy to nasze wypociny. Zbieramy się zaraz do domu, temperatura wzrasta. Przelecę szybko tutaj po tych naszych fanciorach dzisiejszych. Co tu chłopakom się udało strzelić. Trzy podkówki.
Tak wygląda. Albo aluminium, bo to jest takie lekkie.
Trzy podkówki. No jak zwykle standardzik u nas te monetki.
No.
Dalej nie ma
Monetki.
To nie.
Kuleczki. Łuseczki. Co, tu mamy fajne, ciekawe jakieś fanty. To jest fajne.
A jaki tam jest?
Jakiś guziczek, czy co to jest?
MPX.
Coś takiego. Tu mamy jeszcze też jakąś fajną ozdóbkę. Może to konina.
No ale to i z golfa pasuje.
Mhm. Ciężareczki jakieś. Tu są dwa ciekawe rzeczy. Tu mamy przypinkę.
5000.
O właśnie. Wilhelma. Tak to wygląda. Kolega myślał, że to guzik jest, a to jest przypineczka.
Ty chcesz.
Jeszcze raz sobie przybliżymy ją. O właśnie. I tutaj mamy też jeszcze ładną monetkę. Dwa halerze.
Ale 1000 zł to jadę i 4 godziny i wracam.
Dwa halerze, Kasiu, tak? Te? Tak?
W Poznaniu. Ale to wartość, który kurwa ma 40 lat tradycji, nie?
O. No tak to wygląda.
Jak on ma kupowania za milion złotych.
Mówię, trochę monet, trochę tego złomu jest. Tu jakaś tabliczka z ruskim napisem. Ktoś sobie wydziergał. To jakiś był, myślałem, że to pierścionek, ale to nie jest pierścionek.
Gumi na do Mariusza zadzwonił, zapytał,
Co to za monety? A, to są PRL-e duże.
bo oni tam mają różne.
20 zł.
No, już czas swoje robi.
Robi. No w tamtym tygodniu wiózł dwie głowice, no to
A to?
To dziesiątka jest.
Dziesiątka też PRL duży.
dzwonił.
No. Także nic tu więcej nie wymyślimy. To co było, to było.
Tu wszędzie robili glonojady, niech to robią glonojady.
No i co? I do następnego.
Sprawa?
Do następnego. Pozdrawiamy Was serdecznie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.